Także witam wszystkich serdecznie. Pozdrowionka, pozdrowionka i lecimy z tematem. Skarner jest to postać, która ma jedno kluczowe zadanie ogólnie w teamfighcie. Kliknąć flesza, kliknąć R-kę i to tyle. Nic więcej z Skarnerem nie trzeba robić. To jest mega ryzykowny pick, jeżeli chodzi o solo queue, no bo z reguły w większości przypadków nie mamy drużyny, a tym samym nie mając drużyny nie mamy możliwości dobicia przeciwnika, którego wyłapujemy. Także na co dzień nie polecam Skarnera pikować na solo queue, no chyba że się mylę i chyba że Skarner będzie na tyle niezbalansowany pod to zestawienie, że mnie mile zaskoczy. Zaczynamy sobie, widzowie, standardowo od Red Buffa. Jest to taka standardówka, jeżeli chodzi o Skarnerka. Wzmacniamy swoje autoataki o podpalenie, dodatkowo full clearujemy cały las. Jednocześnie mamy tam, wiecie, shieldy, mamy stuna, mamy swoją pasywkę, taką jak możecie zauważyć. Także mobilni jesteśmy, jeżeli chodzi o te początkowe etapy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no. Gramy sobie Conquerora. Conqueror chyba najbardziej uniwersalne zestawienie na każdego herosa w, li- w Lidze Legend. Dlaczego? No bo wiadomo, Conqueror daje więcej A D, daje więcej możliwości healowania się, a pozostałe runki są typowo przeznaczone pod takie tradowanie się, zwłaszcza z tym masterem, także brzmi to interesująco. No i jeśli chodzi o takie pozostałe aspekty, gramy sobie również pod mobilność, bo mobilność moim zdaniem to też podstawa, zwłaszcza żeby wyeliminować kluczową jednostkę. No i jak to napisał Franios, trzeba robić oro. Ja ci się wypowiem jako stary main Skarnera, a to się wypowiadaj. Mile posłucham każdej możliwej jakby ciekawostki, protipa i tym podobnych spraw. No akurat bardzo dawno temu grałem Skarnerem. Teraz się nawet zastanawiałem, że jak Skarner otrzymał, znaczy Skarner, runa kluczowa, jaką był Predator, to była kiedyś runa kluczowa, jeżeli chodzi o Skarnera. I mam wrażenie, że przez te zmiany Predatora właśnie Skarnera można coraz częściej ujrzeć pod tą runkę. Ale nie, dzisiaj testujemy sobie Conquerora, takiego typowego fightera, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W sumie full clear w okolicach trzeciej minuty trzydziestej sekundy brzmi naprawdę kusząco i interesująco jednocześnie, bo jako jeden z niewielu herosów mamy full H P bez żadnej straty ani jednego punktu. Czyściliśmy całą dżunglę i teraz zmierzamy na żuka. Możliwe, że teraz Skarner faktycznie powróci do mety pod takie zestawienie. Patrzcie, jak my mamy więcej farmy niż ten Master Yi, który nie mam pojęcia, co robi. <laughs> O Jezu. What a insect. What a insect, bro. Dobra, damage'owo.
Żeśmy z tego Q to trochę obili tą Vex. Wystakowaliśmy sobie Conquerora do tego stopnia, że jak zabiliśmy przeciwnika, to <laughs> Conqueror nam się wystakował, więc mamy zero healingu. No ale pierwszy frag na naszym koncie, także brzmi interesująco. Teraz wydaje mi się, że trade z tym masterem to powinienem na spokojnie zwyciężyć. Chociaż z drugiej strony widzę, że on mnie wali na łeb. A mi się to nie podoba. No niestety, padliśmy. Także kupujemy sobie, jak Franek powiedział, Sheena na samym początku. Za każdym razem, kiedy używamy umiejętność, a na Skarnerze bardzo często używamy umiejętności, no to zadajemy dodatkowe obrażenia, przez co mamy lepszy clear, mamy lepsze obrażenia w teamfightach, albo w walkach jeden na jeden, tak jak z tym masterem. Warto to budować jako pierwsze, a potem dążyć do kolejnych itemów, które przed chwilą wymieniłem. Jeżeli chodzi o item mityczny, czyli Divine, no i gramy taką klasykę, no tyle razy już omawiałem Divine'a na tym kanale, więc myślę, że nie trzeba teraz tego omawiać. I skupimy się bardziej na gameplayu. Czy opłaca się grać, uczyć Irelki? Tak, jasne, że tak. Pamiętajcie też jedno, widzowie, im więcej uczycie się herosów, tym bardziej znacie przeciwnika, no bo niekiedy nawet taka Irelka może być przeciwko wam, więc nawet jak się nauczycie mechanik Ireli, poznacie jej, nie wiem, czasy odnowienia, sytuację na alei, czy w jakie matchupy sobie radzi, a jakie nie, skutkuje to tym, że potem umiecie na nią grać, bo znacie ją na wylot. Ej, tu Vex jest. Kurde, co prawda nie trafiłem. No ale może zerkujemy sobie tego przeciwnika. No co jak co. Myślę, że na spokojnie ją zabijemy. To nie było problematyczne, wystarczyło kliknąć R i od razu przeciwnik pada w sekundę. Boże, ale Skarner jest broken. Generalnie z kilku protipów odnośnie Skarnera sprawa wygląda tak, że naszą pasywą są te kryształy, które teraz aktualnie przejąłem. Na tych kryształach nasz Skarner zyskuje mu prędkość ruchu, przez to staje się bardziej mobilną jednostką. I starajcie się jak najczęściej dbać o to, żeby te, dajmy na to, portale, czy te właśnie kryształy, były po waszej stronie, a nie po stronie przeciwnika, bo tym samym zyskujecie prędkość ruchu. No a to chyba powinno być mega ważne, jeżeli chodzi o Skarnera. W z reguły używajcie też, żeby uatrakcyjnić swoją mobilność, bo ta umiejętność nie tylko i wyłącznie daje nam shielda, tak jak wielu uważa, tylko również daje nam prędkość ruchu, przez co możemy za pomocą tej umiejętności mieć większe prawdopodobieństwo, że uciekniemy albo dogonimy przeciwnika. No to zależy oczywiście od danej sytuacji i danego matchupu.
Ale w tym aspekcie, no widzicie, wchodzimy sobie w taką Vex. No i co? No i błyskawicznie ją stunujemy, co prawda musieliśmy do niej dofleszować, ale widzicie, jak to się zaprezentowało. Witam, witam, nowe osobki na livestreamku. Ten, kto nie wie z YouTube'a, oczywiście nagrywamy to na livestreamku, do którego was serdecznie zapraszam każdego dnia i nocy, także ten, kto ma ochotę, niech wbija. Strasznie mi się podoba to, nie wiem, czy to tak z reguły jest, czy tak było wcześniej, że nasze Q kosztuje dziesięć punktów many. Mi się wydawało, że kiedyś kosztowało dwadzieścia, ale mogę się mylić. Ale tak czy siak to jakby nigdy chyba na Skarnerze nie będzie się miało problemów z maną, bo te umiejętności tak mało kosztują. W większości, w większości przypadków jak użyjecie umiejętności, nie wiem, Jarvanem czy jakąś inną tego typu postacią, to używacie połowę many i narzekacie, że macie problemy z clearem, bo dopiero pierwszego kampa wykonujecie. A w przypadku Skarnera te umiejętności są takie tanie. No co, dziesięć, pięćdziesiąt? No to widzowie, wymaksujemy sobie w takim razie to E, żeby jeszcze szybciej i lepiej zadawać tu na przeciwnikom. Powinienem tego mastera wziąć. Swoje obroty, także luz. Akurat Skarner. No co? Jezus Maria. Ja przestraszyłem tego mastera. Ty, czy to jest master pod Lethality, czy mi się wydaje? Jeżeli jest to master pod Lethality, to prawdopodobnie będziemy mieli bardzo łatwy engage, no chyba że złoży Edge of the Night. No to z tym różnie bywa. Chciałbym wam pokazać, na czym opiera się Skarner, ale teraz to niestety nie pokażę, bo nie mam flasha. To sami widzicie, no na mastera możemy mieć mega ciężko, ale jak to wspomnieliśmy o wiele wcześniej, no Skarner dopiero swoje etapy gry zaczyna mieć w środkowym etapie, a nie tak na samym początku. Jest to postać, która od Ultimate'a za zaczyna dopiero siać spustoszenie, czy nawet i robić presję na mapie. No tego fraga to żeśmy losowo zdobyli, bo Vex z Masterem zainicjowali pod drugi turet. Ale tak z reguły, no to Skarnerem starajcie się unikać trade'ów, no bo w większości przypadków będziecie na pozycji przegranej. Dobra, zróbmy sobie smoka. Akurat ten Drake będzie dla nas mega użyteczny, bo no co, skracając czas odnowienia naszego ultimate'a, myślę, że mówi sam za siebie. Za pomocą tej erki to możemy wygrać teamfight. Najczęściej używajcie tej erki na kluczowe jednostki, jak na przykład A D carry, który nie posiada Q S S-a, czy na choćby tego mastera w tym przypadku. No i co, kupujemy sobie Divine'a. Zastanawiam się, jakiego buta bym składał. Pewnie buta to standardowo kontrującego przeciwnika, no bo jeżeli jesteśmy postacią pod Divine'a, to też potrzebujemy trochę H P-ków, armorów i tym podobnych. Także złożymy sobie tabolę w to zestawienie. Przepraszam, pancerniaki. Żeby nie było, nigdy nie mogę się przyzwyczaić.
Czy jesteśmy w stanie wyłapać tą Vex? Wydaje mi się, że tak. No spokojnie sobie ją klikniemy, no i tym samym ją zabijemy po raz kolejny. Co prawda ten ziomeczek ma zero sześć na tej postaci, ale nie zmienia to faktu, że kill to kill. Dodatkowe złoto zawsze dla nas jest mile widziane niż dla przeciwnika. Takiego Skarnera to wiesz, na co dzień nie widuję. Dlatego się zawsze zastanawiam, czy grać pod team, czy grać pod takie... No wiesz jak. Dobra. No na przykład ja nie jestem przyzwyczajony do takiego damage'a na co dzień, także... Ale ty, ale damage jest ciekawy, faktycznie.
No. Mhm.
I cyk, Q. O Jezus, ta Caitlinka, no. No i po co fleszujesz, jak wiesz, że padniesz, no? Cyk. Oj. Dobra. Szczerze miałem smite'a, ale zapomniałem jej zesmite'ować. Ale dobra, wyszło pokrzem. Dwa za... Co ja gadam? Trzy za jeden? I tak wyszło worth. Dobra, to się cofamy do bazy, bo znowu nas profesor uzna jako goblina, także wycofamy się do bazy na spokojnie. Kupimy itemy, które naprawdę potrzebujemy. No i polecimy w tego Steraka w takim razie, no co. Dodamy sobie jeszcze potkę, bo w tym etapie gry już nie jest nam do niczego potrzebna. I lecimy dalej. Możecie sami oceniać, jaki damage prezentuje sobą Skarner. Powiem tak, no ja tego czempiona w ogóle nie widzę, mimo iż on otrzymał ciekawe zmiany odnośnie runy kluczowej. Niby to zestawienie pod Divina ma prawo działać, mimo to rzadko jest spotykany. Nie wiem, czy to kwestia tego, że ludzie taka, takimi postaciami nie lubią grać, nie lubią, przepraszam, czy co? Nie mam pojęcia, ale jest strasznie rzadko pikowany. I to może też jest dobry argument, żeby go zmainować, bo jeżeli coś się pojawia naprawdę rzadko, to wy ciągle praktycznie co każdy gameplay będziecie mogli to wybierać. I dodatkowo możecie to na tyle tak zmainować, że przeciwnicy będą w szoku, ile wy jesteście w stanie zrobić. Przejmiemy sobie w międzyczasie portal. No i tak jesteśmy na tyle tankowatą jednostką, że myślę, że przeciwnicy i tak mnie one-shotować nie będą. Nawet jeżeli tutaj będę się bił z przeciwnikami. Zabijecie go? W sumie jak tak mi teraz powiedziałeś, że Sterak, to w sumie to ma faktycznie sens na ich drużynkę, no bo tak to mnie nie będą one-shotować.
Mhm.
Bo ten jednak shieldzik to może mi zabezpieczyć moje K D.
Jeszcze obrażeń więcej.
No jeszcze obrażenia, no to to tam wiadomo. Tylko zastanawiam się na, na przykład nad tym, że obydwa itemy, które mam, czyli item mityczny oraz dajmy na to Sterak, są budowane z Phage'a. No i właśnie się kiedyś zastanawiałem, czy warto składać tak jakby przedmioty, które zawierają ten sam jakby fragment przedmiotu, który tworzy całość. Wiesz, o co chodzi?
Mhm, czaję.
No i się zastanawiałem właśnie nad tym, czy to ma sens, no ale z drugiej strony większość ludzi tak teraz robi, także. Ej, w sumie tak jak patrzę, to Master mnie giga kontruje, no bo jak ja używam E, no to nic absolutnie mu nie daje slowa, jak on ma R-eczkę. Tylko i wyłącznie R-ka go może zniwelować. Ej, tak my się bawimy, tutaj my latamy po dżungli, ja tu widzę, że Veigar walczy o przeżycie. <laughs> Także śmiesznie. Dobra, tu bombę dostał. Jezu, jak my szybko wystakowaliśmy tego Conquerora. To faktycznie pod tym względem jest broken, bo klikacie jedno Q, klikacie R-eczkę, no i co? No i prawie, że Conquerora macie wystakowanego. PogChamp. Takiego czegoś, co się nie spodziewałem, że to tak szybko wystakowuje. A jestem ciekaw, ile damage'a ogólnie zrobię w tym meczu, bo niby Divine Divine'em, procentówka procentówką, ale to ciekawie. Dobra, cyk, cyk, myk, myk. <laughs> Prawdziwy gameplay, <laughs> jeżeli chodzi o Skarnera. Także widzicie, klikacie R-kę, wysadzacie przeciwnika. No i tyle, no. Właśnie na tym opiera się Skarnera gameplay. Klikacie tylko i wyłącznie R-kę, przygważdżacie przeciwnika, on nic kompletnie zrobić nie może. A wy nagle wygrywacie całą, całą grę przez to. Wycofam się do bazy, bo ponad dwa tysiące osiemset w garści. Kupujemy Steraka. I co, teraz kupujemy Deadman's Plate'a? To chyba byłby dobry ruch z naszej strony, co? Bo teraz myślę, że potrzeba nam trochę mobilności, także ten Deadman's Plate może być git. Dobra, zrobimy widzowie Mountaina. I prawdopodobnie, no co, pójdziemy na midę i skończymy tą grę, no bo bez sensu przedłużać. Możemy nawet i Nashora spróbować.
No mamy go szybkiego.
To też, ale robisz oro z tego, co widzę. <laughs> Tak. Ja myślałem, że to oro to takie, takie poważne. <laughs> A w sumie...
No próbowałem, ale Senna nie jest najlepszym wsparciem dla mnie.
A to nic się nie stało. Ojej, oj, gdzie pędzisz? Jak widzicie, na tym opiera się właśnie Skarner gameplay. To właśnie dlatego Skarner no, może oddawać punkty, ale wiecie, prawdopodobieństwo, że wylosujemy takiego Jace'a czy takie postacie w teamie, to też czasami bywa z tym różnie.
No to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten gameplay. No bo co, dwadzieścia cztery minuty, statystyki sześć dwa osiem. Może faktycznie zrobiliśmy te piętnaście tysięcy, o którym Aleksandra napisała. Także no co, kolejny leśnik zdominowany, G G W P. No i przejdźmy do podsumowania standardowo. Także zobaczmy. Cyk, cyk, myk, myk. <laughs> No połowę tego damage'a żeśmy zadali. Także wyszło PogChamp. Skarner oddaje. Także polecam serdecznie grać pod to zestawienie. Standardowo zostawcie subskrypcję, lajkacza, komentarz i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także piu!